Cześć, witajcie na moim kanale w nowym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z denkiem kosmetycznym, a właściwie jego pierwszą częścią, ponieważ zdecydowałam się, że będą dwie części, gdyż mam tyle pustych opakowań po kosmetykach, że no nie ma opcji. Musiałam podzielić właśnie na dwie części. No to żeby nie przedłużać, może od razu przejdziemy. I tak, na początek mi się tutaj wyłoniło puste opakowanie po płatkach pod oczy, na okolice pod okiem właściwie. Są to rewelacyjne płatki, fantastycznie nawilżają tą okolicę pod okiem, ładnie ona wygląda, szczególnie po nieprzespanej nocy. Płatki oczywiście nie zsuwają, ale przy tym są tak idealnie nasączone, także po nałożeniu ich można wykonywać dalsze tam swoje czynności, zakładam, że domowe, bo raczej w płatkach nie wychodzimy. Także jak najbardziej Wam polecam. Jeżeli znajdziecie gdzieś w okazjonalnej cenie, to kupujcie, bo myślę, że będziecie zadowoleni. Następną rzeczą tutaj jest mała pojemność, bo 50 ml.
Pianka do oczyszczania buzi. Ja takie pianki używam właściwie tylko i wyłącznie rano, po nocy. Nie stosuję pianek do zmywania pełnego makijażu, gdyż w moim przypadku mi się to nie sprawdza. No i ta pianka oczywiście zdała egzamin. Mam tutaj jeszcze też piankę z Ziai, dużo większe opakowania, przy tym dużo tańsze. Obie fajne, obie tak właśnie z rana oczyszczają buzię po takim delikatnym zanieczyszczeniu. Człowiek się też dobudza, jeżeli jeszcze mają jakiś energetyczny zapach. Także lubię pianki używać, ale co do wymagań nie mam jakoś specjalnie dużych. Następną rzeczą tutaj chwyciłam dwa peelingi z Sephory, Sephora Collection o zapachu Monoi. Ja tych peelingów nie kupiłam, tylko sobie wybrałam tutaj, jak się uzbiera odpowiednią ilość punktów, to do zakupów można sobie właśnie wybrać jakiś upominek. Ja zdecydowałam się na takie dwa o zapachu Monoi, wakacyjne, delikatne peelingi pod prysznic do ciała. Po użyciu tego kosmetyku już nie ma potrzeby, moim zdaniem przynajmniej, używania balsamu nawilżającego, gdyż on też pozostawia taką skórę właśnie nawilżoną. Nie ma absolutnie efektu suchości. Fajne, delikatne, duża pojemność na długo starcza kosmetyki. Tutaj też z Sephory żel pod prysznic Cotton Flower w fantastycznym takim, wiecie, półokrągłym opakowaniu. Ładnie to wygląda pod prysznicem, jednak nie o opakowaniu tu będziemy mówić, a o działaniu. No i działanie jest jak najbardziej na plus, fajny zapach, dość intensywny jak na Cotton Flower. Mega wydajny żel, konsystencja ani gęsta, ani rzadka, taka bym powiedziała idealna. Ładnie oczyszcza ciało, także wszystko fajnie. Dodatkowo często w Sephorze są promocje, jeżeli kupimy dwa produkty Cotton, znaczy nie Cotton Flower, z Sephory, to trzeci mamy gratis, 3 za 2. Często są takie właśnie akcje robione. Przejdziemy teraz do pudrów. Patrzę też, ile czasu już minęło, ale jeszcze można gadać. Mam tutaj dwa pudry matujące z Laura Mercier, duże opakowanie Transluce Set i w kolorze Butter małe opakowanie Fenty Skin. On na długo starcza, mimo że to jest małe opakowanie. Ma tutaj fajną taką gąbeczkę, że można nałożyć sobie puder i właśnie pod okolice oka przyklepać.
Oba kosmetyki fajne, ładnie scalają makijaż, nie postarzają, nie widać ich. Twarz jest zmatowiona, wydaje mi się, że po tym produkcie bardziej. Ja natomiast na takie właśnie matujące pudry lubię jeszcze sobie nałożyć oczywiście puder rozświetlający, żeby tą skórę tak zmiękczyć, może odmłodzić. Szczególnie polecam takie rozświetlające pudry dla skór dojrzałych. Wydaje mi się, że młodsze tego nie wymagają, bo i tak są młode. No i tutaj wykończyłam sobie puder rozświetlający z Bobbi Brown. No tutaj już nic nie ma. On ma takie drobinki niewielkie, no widać tylko z bliska. Jak się tak przypatrzymy, jednak ładnie to wygląda. Nie ma tu jakiegoś efektu kuli dyskotekowej. Mi się efekt podoba, jaki ten kosmetyk daje na twarzy. Aktualnie używam inne rozświetlające pudry i myślę, że z tego nigdy nie zrezygnuję. Następne dwa opakowania to zużyte toniki. Mam tutaj tonik z Udo, 150 ml z wodą różaną i z olejem sabuki. To jest taki hydrolat łagodzący, kojący twarz. Faktycznie tak jest, on jest bardzo delikatny, jednak po użyciu niego skóra jest taka, wiecie, wypoczęta. Można przejść do dalszych etapów pielęgnacji. Także delikatny, ma też taki kwiatowy zapach, jak najbardziej na plus. No i tutaj to maleństwo Pixi Glow, czyli rozświetlający tonik, złuszczający z kwasem glikolowym. Pozwoliło mi to małe opakowanie na kilka użyć. I tak samo jak po tym, to i tak samo po tym. Skóra była ładnie taka właśnie ukojona i można było przejść do dalszych etapów pielęgnacji. Może teraz do włosów tutaj chwycę opakowania puste po szamponie i odżywce. Kupiłam je w drogerii Hebe Ahalo Honey. Tutaj z miodem manuka, odżywczy szampon do włosów, jak i odżywka. Oba kosmetyki fajnie ze sobą współgrały, ładnie te włosy nawilżały, ładnie one się rozczesywały, nie puszyły się. Na tyle mi się to spodobało, że zdecydowałam się na tą samą firmę. No już coś mi spada, ale już w saszetkach ze względu na cenę, że wychodzi taniej i jak miałam butelkę pustą, to wystarczyło przelać z saszetki do butelki i dalej korzystać. I tutaj mam z serii odżywka nawilżająca i szampon nawilżająco-odżywczy i tak samo oba fajne produkty. O, do stóp nawet miałam nawilżające skarpetki do stóp. Jak ma się uczucie takiej suchości stóp, pięt, to fajnie sobie właśnie takie skarpetki raz na jakiś czas, oczywiście z innej firmy mogą być, założyć na pół godziny i mamy ładne, nawilżone stopy.
Tutaj mam jeszcze kilka szamponów. I tak, szampon Loreal Elseve. To są takie sprawdzone szampony. Też mam, zużyty szampon po Biotanic Therapy. One są pewnie w każdej drogerii. Fajnie mieć też taki szampon. Ładnie on też myje włosy. Jest w przystępnej cenie, drogeryjny, ale taki, bym powiedziała, w porządku szampon. Ten jak i ten z Garniera. Tutaj z Tołpy szampon nawilżający, pojemność 300 ml. No, po użyciu tego kosmetyku moje włosy wymagały absolutnie użycia maski bądź dodatkowo odżywki do włosów, ponieważ ona mi tak włosy splątywała, że nie byłam w stanie ich rozczesać. O. No i tutaj jeszcze dla dziecka szampon z HiPP pielęgnacyjny i Johnson Baby. Oba fajne szampony kupione w Rossmannie. No to jak jesteśmy przy dzieciach, to już obiecuję ostatni produkt. Bobini Kids, żel do mycia ciała i włosów. Też fajnie czasami mieć dwa w jednym, żeby się nie zastanawiać, czy to jest szampon, czy żel. Bierzecie taki właśnie żel i do mycia ciała i włosów i myjemy i włosy, i ciało. Na długo starczały, konsystencja dość gęsta, fajna cena, zakupione w Rossmannie. Ile mam jeszcze kosmetyków? No jeszcze kilka będzie. Tutaj mam zakupiony w drogerii DM płyn do kąpieli, może to też być żel albo krem, bo faktycznie on w konsystencji jest takiej kremowej, gęstej, o intensywnym zapachu. Wydaje mi się, że to bardziej zapach na zimę, bo jest słodki.
Można też używać jako płynu, czyli do kąpieli dodać kilka kropli i woda nam będzie pięknie pachnieć. Ciało właśnie później, nawet po użyciu tego, jeszcze chwilę jest pachnące. Także w fajnej butelce, duża pojemność 500 ml. Mi ten żel przypadł do gustu i myślę, że jeszcze sobie kiedyś go zakupię. Tutaj mam z Loreal Professional Enforcer szampon do włosów łamliwych, słabych, 300 ml. Wydaje się dość mała pojemność, natomiast to jest dość wydajny kosmetyk, taki profesjonalny, że naprawdę wystarczy niewielka jego ilość, żeby umyć sobie właśnie włosy nim. Włosy są ładne po użyciu tych szamponów z Loreal Professional. Raz na jakiś czas można sobie właśnie, myślę, że jeszcze dodatkowo w promocji pozwolić na kosmetyk do włosów profesjonalny. I jak jesteśmy przy profesjonalnych, to jeszcze miałam takie do zakupów dodane próbki szamponu i odżywki z Maraka Oil. Tak, Maraka Oil. O, i tutaj tak, o, tu akurat puste, ale tutaj o, już zużyte, ale pokazuję Wam, jak to wygląda. Takie saszetki na jedno użycie, szampon i odżywka. No, włosy ładne po użyciu tych kosmetyków były. Może kiedyś sobie też właśnie zakupię większą pojemność, no bo to jest próbka. Dwa żele pod prysznic, sprawdzone żele Sanctuary Spa i Rituals. Oba mają intensywne zapachy, ale inne. Nie są to <laughs> zapachy podobne do siebie. Lubię wszystkie właściwie żele, jak i z Sanctuary Spa i z Ritualsa. Tutaj mam Ritual of Karma, czyli biała herbata kwiat lotosu. A tutaj mam oczyszczający żel do mycia ciała. To jest w postaci pianki, natomiast po kontakcie z wodą Ritual zamienia się w taką, ma taką konsystencję bardziej lejącą i też wystarczy jego niewielka ilość, aby umyć ciało. Zapachy intensywne, fajnie relaksują po ciężkim dniu pod prysznicem. Okej. Mydło. Mydło mam tutaj zakupione w Rossmannie o zapachu kaszmir. Fajne mydło, gęste, ładnie myło dłonie, na długo starczyło. Już kilka kosmetyków zostało. Witaminowa baza pod makijaż z Bobbi Brown. Ja mam tutaj małą pojemność 15 ml, ale ona mi na długo starczyła, ładnie zachowywała się pod podkładem. Tą buzię ładnie wygładzała, nawilżała, fajna baza. Dwa podkłady zużyte, dość Dość, jakbym to można było powiedzieć, lekkie, rozświetlające podkłady z Narsa. Miałam w kolorze Gobi i z Diego Della Palma. Ładne dawały efekt na buzi, wytrzymywały cały dzień aż do zmycia makijażu. I zostało mi ile? 5 kosmetyków. 5 kosmetyków mi zostało, ja sobie je tutaj wszystkie już wyciągnę. I mamy tutaj bronzer z Maka. No i ja go zużyłam na tyle, ile mogłam zużyć. On mi się tak w połowie dość zepsuł. W ogóle nie chce mi się nakładać ani na pędzel, ani słuchajcie, na palec. No tutaj nic nie ma, patrzcie, tak robię i nic nie ma. Efekt po prostu jakiś minimalny, nic nie widać. Natomiast fajny był to bronzer, używałam tyle, ile mogłam go używać. Ja też go już jakiś czas mam, być może to dlatego, nie wiem. Nie wiem, co się zadziało, ale jest już nie do użycia. Następnie, jeżeli ktoś cierpi na suchość dłoni, jakieś suche skórki, to polecam serdecznie w dużym opakowaniu, w dużej tubce 75 ml taki balsam do dłoni i on faktycznie nawilża te dłonie, niweluje suchość. Cena jest dość wysoka, ale efekt jest osiągnięty. Dłonie są nawilżone, zmiękczone. Także polecam. Zostały mi 3 kosmetyki, 2 kremy do oczu. Z It Cosmetics. Gęsta konsystencja, niewydajny kosmetyk. Oczywiście nawilżał tą okolicę naszą cienką pod okiem. Jednak no, nawilżał, no nic więcej nie było. A tutaj właśnie dużo rzadsza konsystencja, też jest opakowanie 2 razy takie jak w przypadku standardowego kremu pod oczy, bo tu jest aż 30 ml. Pod koniec się już męczyłam z tym, ponieważ chciałam to już zużyć i przejść do innego kosmetyku, ale bym powiedziała, że efekt daje taki sobie. No bo nawilżenie jest, nawilżenie po tych dwóch produktach, ale nic więcej. I ostatnim kosmetykiem to mamy tutaj z Armani Eyes to Kill. Pojedynczy cień do powiek. Ja mam w kolorze tutaj piątki. Ja go nie zużyłam. On mi się też coś z nim stało, ale ja już go mam z 3 lata. On mi się tutaj całkowicie skruszył. Ciężko jest go w ogóle nakładać, ponieważ wszystko i tak spada, nic się do powieki nie przykleja, nawet po użyciu bazy. Ja postaram się może zesłoczować, bo odcień zacny, wdzięczny, taki dający efekt takiej mokrej powieki. Ładnie to na oczach wyglądało. Ale też no, coś się zadziało, ale też, no mówię, też długo go już mam.
Pusto. Już tutaj nic nie ma, wszystko Wam pokazałam, co chciałam. Ale jeszcze mam puste opakowania i będzie jeszcze jedna część denka, także się spodziewajcie. Na ten moment mam nadzieję, że Wam się spodobało. A my myślę, że widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!